ZIT, czyli Zintegrowane Inwestycje Terytorialne, to inwestycyjna współpraca samorządów współfinansowana ze środków funduszów europejskich. Te fundusze, wydawane właśnie w ten sposób, w którym to jednostki samorządów lokalnych z danego obszaru porozumiewają się ze sobą dla wspólnej realizacji projektów dotyczących ich wspólnych celów, mogą być wydawane w najbardziej racjonalny sposób.
Wspólnie robimy więcej. Ten cel też przyświecał zarządowi województwa w momencie, kiedy postanowiliśmy, że dużą samodzielność damy poszczególnym zintegrowanym inwestycjom terytorialną. Dolny Śląsk jest cały podzielony pomiędzy 7 takich podmiotów. 6 to zintegrowane inwestycje terytorialne i jeden inny instrument terytorialny.
Dolny Śląsk w tym względzie należy do przodujących regionów w Polsce, ponieważ nie we wszystkich całej jego połacie są przyporządkowane poszczególnym ZIT-om. ZIT, w którym poza Bolesławcem uczestniczy 19 jednostek samorządów, dotyczy zachodniego obszaru funkcjonalnego w województwie dolnośląskim.
Bardzo się cieszę, że ten pierwszy etap dobiega końca. On wymagał bardzo dużo pracy ze strony naszych urzędników. Ja bardzo dziękuję też Państwu za to, że odpowiadacie na telefony i że szukamy wspólnie kompromisu, bo rzeczywiście było tak, że w niektórych działach było za dużo projektów i najczęściej tak było, że znaczy one opiewały na znacznie większą kwotę niż można było się zmieścić w tych ramach, ale też czasami trzeba było znaleźć dodatkowe rozwiązania w niektórych innych działach, które opiewały na kwoty, co do których nie było dobrych projektów. Ale myślę, że możemy dzisiaj być usatysfakcjonowani, że no ten taki najcięższy etap, ktoś mówi dzisiaj zaczynamy. No zaczynamy, ale tak naprawdę to też kończymy te wiele miesięcy ciężkich prac, tym bardziej, że w zasadzie nikt z nas, ani nasi urzędnicy, ani państwo nie mamy doświadczenia, jeśli chodzi o pracę w tego typu projekcie, jakim jest ZIT ZOI.
Te skróty, nawet rozwinięte, są nieco egzotyczne dla zwykłego mieszkańca obszaru, którego dotyczy. Ale to przekłada się jednak na bardzo zrozumiałe konkrety. Te zawiłości wyjaśnia w pierwszym rzędzie zrozumienie samej idei zintegrowanych inwestycji terytorialnych.
ZIT-y, forma współpracy współfinansowana ze środków funduszy europejskich i przy pomocy tego instrumentu jednostki samorządu terytorialnego, czyli my, miasta i obszary powiązane z nami funkcjonalnie, będziemy realizowali wspólne cele i przedsięwzięcia, które będą nas łączyć i będą one finansowane z funduszy europejskich. Ta forma współpracy umożliwia wyjście poza sztywne granice administracyjne samorządów. To, co żeśmy się przyzwyczaili wcześniej, że sami realizujemy zadania, sami je robimy, nie patrzymy w kierunku innych czy w kierunku naszych granic. Zadania realizujemy razem i wspólnie.
Liderem zintegrowanych inwestycji terytorialnych zachodniego obszaru funkcjonalnego jest gmina miejska Bolesławiec. Uczestniczy w nim 20 samorządów lokalnych z zachodniej części Dolnego Śląska. To obszar niemal 2,5 tysiąca kilometrów kwadratowych, na którym zamieszkuje 225 tysięcy osób. Wspólne inwestycje, które będą w ramach tego projektu prowadzone, opiewają na niemal 32 miliony euro. W sumie samorządy przygotowały w ramach tych działań 100 projektów. Ideą, która przyświeca w ich wyborze, było m.in. to, by ich realizacja przyczyniała się również do integrowania całego tego obszaru, którego dotyczy.
Od roku pracujemy już na wspólnej strategii, opracowujemy ją. Bardzo ciężkie zadanie, o czym już wspomniał mój przedmówca, wybór odpowiednich zadań, które wpisują się w cele Unii Europejskiej, które są powiązane, zintegrowane i które rozwiązują wspólne problemy społeczne, gospodarcze i infrastrukturalne. W tej chwili już jesteśmy na ukończeniu prac nad strategią. Wyłoniliśmy wykonawcę, ocenę oddziaływania na środowisko tej strategii i konsultacji społecznych. Umowa będzie podpisana lada dzień.
Te wspólne cele to opieka społeczna, edukacja, termomodernizacja budynków, bioróżnorodność, rozwój terytorialny, turystyka i kultura oraz przestrzeń publiczna. Ten nowy sposób podejścia do realizowania inwestycji współfinansowanych z funduszów unijnych ewoluował w trakcie jego konkretyzacji. Dotyczyło to również kwot, które były na to przeznaczone.
Początkowo było to około 180, niecałe 180 milionów, natomiast w wyniku negocjacji, wniosków, ale i również takiej mocnej woli samorządów, żeby jak najwięcej pieniędzy było przeznaczone, jest to w tej chwili kwota ponad 530 milionów złotych, a więc 180, 530 milionów, a więc widzimy, jak ogromny postęp, ale jak i skuteczność w negocjacji z zarządem województwa.
To wszystko było możliwe również dzięki negocjacjom Zarządu Województwa Dolnośląskiego z Komisją Europejską, które dotyczyły kwot przeznaczonych dla regionu, a które zakończyły się niewątpliwym sukcesem w postaci podwojonej kwoty opiewającej na ponad 1 700 000 000 euro. Do tego doszło też ponad pół miliarda na Fundusz Sprawiedliwej Transformacji dla regionu.
Tu była mocna walka o to, żeby również Funduszem Sprawiedliwej Transformacji objęty był powiat zgorzelecki. No niestety nie udało się, ponieważ tam koncesja na wydobycie węgla, na działalność tej kopalni jest, czy była prognozowana na 2044 rok, co wychodziło poza kryterium, które przyjęła Komisja Europejska, to jest 2038.
Jest jednak szansa, by powiat zgorzelecki mógł skorzystać z tych funduszy w kolejnym okresie programowania. Spotkanie w Bolesławcu przedstawicieli samorządów biorących udział w ZIT-cie Zachodniego Obszaru Funkcjonalnego było już momentem, w którym rozpoczynać się będzie realizacja konkretnych projektów.
I cieszę się ogromnie, że dzisiaj będziemy podpisywać to porozumienie. Jest wiele zadań, które wychodzą poza tereny gmin, a więc sąsiadujące gminy będą realizować te projekty, albo będą to projekty kompatybilne, uzupełniające się, a o to przecież chodzi, bo przy większej liczbie uczestników tego projektu, no oddziaływanie tego projektu będzie również większe. No życzę, żeby te projekty, które Państwo wyznaczyliście do realizacji, bez większych zakłóceń były zrealizowane.
W Bolesławieckim Ośrodku Kultury nastąpiło więc podpisanie porozumienia terytorialnego w sprawie określenia zasad realizacji projektów strategicznych w ramach ZIT ZOF. Porozumienie podpisali marszałek województwa dolnośląskiego i prezydent Bolesławca. Zostało ono też parafowane przez szefów gmin i powiatów wchodzących w skład tego instrumentu finansowego.